Emocje rosły z każdą sekundą. Był ryk silników i ostatnie nerwowe przygotowania. Na starcie pierwszego samochodowego rajdu o Puchar Prezydenta Piekar Śląskich Stanisława Korfantego stanęło 38 amatorskich załóg.
W Piekarach gościmy drugi raz. Spotkaliśmy się z bardzo dużą przychylnością prezydenta miasta. Dzięki uprzejmości pani dyrektor zespołu szkół numer 1, pani doktor Gottwald, zlokalizowaliśmy biuro. Wszystko wygląda bardzo podobnie jak poprzednio. Impreza się udała, miasto jest chętne do współpracy, dlatego zagościliśmy tutaj po raz kolejny.
Współorganizatorem imprezy był Śląski Automobil Klub, który od lat zrzesza ludzi kochających samochody.
Każdy chce się uczyć, uczymy się na studiach, uczymy się przez całe życie, no to czemu się nie uczyć dalej jeździć, szkolić się w tym kierunku, poprawiać swoje umiejętności. Myślę, że warto, no bo wtedy człowiek ma lepsze opanowanie nad samochodem.
Żeby wystartować w takim rajdzie, trzeba mieć przede wszystkim sprawny samochód, który ma badania techniczne zrobione. Trzeba mieć ubezpieczenie OC i NW oraz kaski. Samochody przyjeżdżają tutaj, nasi sędziowie techniczni sprawdzają, czy te samochody nadają się do startu w czymś takim.
Miłośnicy szybkiej jazdy mogli sprawdzić się na blisko 4-kilometrowej trasie, która przebiegała przez malownicze rejony Rozalki w Dąbrówce Wielkiej.
Jest dość wymagająca, jest wąska, są miejsca, gdzie jest bardzo szybko, są natomiast miejsca takie, gdzie zawodnicy muszą się wykazać dużą sprawnością w kręceniu kierownicą, bo jest wąsko, muszą objechać, muszą nawrócić, ale mają też miejsce, żeby się rozpędzić po prostu, także jest dość ciekawa. Pierwsze informacje po zapoznaniu z trasą od zawodników są takie, że trasa jest ciekawa, atrakcyjna.
Przed startem każdy dopieszczał jeszcze swój samochód. Niektórzy chętnie dzielili się receptą na zwycięstwo w zawodach.
Fajnie by było, jakby była pierwsza trójka. Zobaczymy, no są samochody takie mocne, także no, trzeba będzie się trochę namęczyć.
To my się przygotowujemy do trzeciej ligi, do Mistrzostw Śląska i przyjechaliśmy tu w klasie gość treningowo, żeby po prostu się rozruszać w tym aucie, bo jest świeżo zbudowane.
Najważniejsza była jednak dobra zabawa oraz zdrowa sportowa rywalizacja. Wszyscy uczestnicy zgodnie podkreślali, że warto organizować takie imprezy.
Nie ma się gdzie wyszaleć, no. Cóż więcej mogę powiedzieć na ten temat. Fajnie, że jest taka organizacja. Organizacja jest w sposób fajny zrobiona, także
Nic tylko jeździć.
Nic tylko jeździć właśnie.
Kolejny Rally Sprint w Piekarach Śląskich już niebawem.